Siemanko, jestem Dominik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A w tym odcinku zabiorę was na Gubałówkę. W tej chwili właśnie podchodzimy do kas biletowych i za chwilę pokażę wam ceny. I oczywiście sobie wjedziemy na górę. I podchodzimy już tutaj do kas, do stacji, z której odjeżdża kolejka. I tak tutaj prezentują się ceny na dzień dzisiejszy. A dzisiaj mamy siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Góra dół normalny dwadzieścia dziewięć złotych, ulgowy dwadzieścia trzy, w jedną stronę dwadzieścia trzy złote. I jesteśmy na samej, na samej górze Gubałówki. Tutaj mamy wyjście z kolejki. I tutaj po lewej stronie zaczynają się już restauracje. A tutaj mamy piękny widok na, na Zakopane i górę. Niestety dzisiaj jest mgła, także trochę słabo to widać. Ale no cóż, możemy poradzić. Taki mamy klimat, jak to mówią. Także co, zejdziemy sobie na taras widokowy, porobimy sobie zdjęcia.
Tutaj mamy też zjeżdżalnię grawitacyjną. Tutaj macie jej cennik. A my idziemy sobie dalej na punkt widokowy. A tutaj na górze mamy oczywiście restaurację z pięknym widokiem na góry. Oczywiście jak jest ładna pogoda, jak nie ma mgły. A tutaj mamy wystawę jakichś, jakichś rzeźb, które są obsadzone chyba jakąś, jakimiś krzewami. Albo to są krzewy tak wy, wy ten wycięte. Czekajcie, już wam tutaj pokażę, bo fajnie to wygląda. Tak, to są po prostu tak krzewy wyrzeźbione. No, także kierujemy się pomału na punkt widokowy. Trzeba uważać, bo padał deszcz, więc płyty mogą być śliskie. A to jest wszystko drewniane, także wiecie, jak to wygląda. Tutaj mamy yy, miejsca, do, żeby sobie usiąść z parasolami. Miesiąc temu tego nie było. Tutaj wam przypnę kartę, także będziecie mogli zobaczyć, jak to wyglądało w majówkę. I dochodzimy już na taras widokowy. To jak mówię, dzisiaj pogoda trochę nam nie dopisuje, żeby pooglądać ładnych widoków, no ale co? No, musimy brać, co nam dają, jak to mówią. I jesteśmy już na tarasie widokowym. I zobaczcie tutaj, jaki mamy ładny widok na Zakopane. Co prawda zasłaniają je te oto choinki. Moim zdaniem powinny one być przycięte, no ale no co, tak to jest.
Niestety góry są w chmurach. A tutaj na górze restauracja. I tak to mniej więcej właśnie tutaj wygląda.
Idziesz? No ty tak skaczesz i
I wchodzimy tutaj pomału na tą plażę z leżakami. Tutaj możecie podziwiać w oddali przepiękny widok na Zakopane. A w oddali widzimy Wielką Krokiew i kompleks Średnia Krokiew. Powiem wam, że każdego roku Gubałówka mnie zaskakuje. W, zicie, w zimie była tutaj strefa światła. Mogliśmy tutaj podziwiać piękne rzeźby podświetlane. A teraz na lato mamy tutaj takie oto piękne leżaki. Może bardziej takie siedziska bym powiedział. No i tak to tutaj wygląda. Tak wyglądają z bliska te leżaki, a także oparcia, na których możemy sobie usiąść i się oprzeć i podziwiać piękny widok na Zakopane. Gubałówka położona jest na wysokości tysiąc sto dwudziestu trzech metrów nad poziomem morza i przy odrobinie szczęścia możemy podziwiać piękne widoki na, na góry, których niestety dzisiaj nie zobaczymy. A po lewej stronie możemy zauważyć pasące się owce. A taki tutaj jest widok. Dobra, zrób mi tutaj zdjęcie.
Tutaj mamy główną restaurację. I tak to właśnie tutaj wygląda. Tam już mamy kasy biletowe i miejsce, w którym spotykamy się, aby zjechać kolejką. A taki stąd mamy przepiękny widok na Zakopane. Oczywiście Gubałówka to nie tylko ten punkt widokowy. Za chwilę pokażę Wam ciąg dalszy Gubałówki, czyli ulicę, po której możemy sobie chodzić. Jest to taki też swego rodzaju deptak i za chwilę na niego się udamy. I tutaj właśnie kierujemy się w kierunku kas biletowych. Tutaj wchodzimy z powrotem na dół, z powrotem właśnie na dół tutaj do tej stacji i zjeżdżamy na dół kolejką do Zakopanego. A tutaj dalej właśnie do góry możemy sobie przejść. I tutaj na górze jest cała właśnie ulica, droga na Gubałówkę. I ona się ciągnie aż od Zębu do samego Kościeliska. Także za chwilę wam tutaj ją pokażę i będziecie mogli się kawałek ze mną przejść. Oczywiście, jeżeli takie odcinki wam się podobają, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam też do zasubskrybowania kanału. W ten sposób będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi filmami, będziecie dostawali powiadomienia, jak tylko nowy odcinek pojawi się na kanale, a także pomożecie mi osiągnąć mój wymarzony cel, czyli jak na razie tysiąc subskrybentów. A już brakuje nam malutko. I właśnie jesteśmy na tej ulicy. I tutaj w lewo ulica ciągnie się do Kościeliska, a jak spojrzymy w prawo, to dojedziemy właśnie do Zębu. Aktualnie mamy godzinę osiemnastą siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I tak to tutaj wygląda. Kawałek się przejdziemy i pokażę wam, jak tutaj wyglądają atrakcje wokół tej ulicy. Co możecie tutaj kupić. Tutaj macie takie automaty, w których, do których się uderza po prostu i pokazuje wam siłę uderzenia. To pełno tego tutaj jest. Są, wiesz, wiecie, często je można spotkać nad, nad morzem, ale tutaj ostatnio w Zakopanem też się pojawiły. Oczywiście mamy też restaurację, także spokojnie możecie zjeść sobie obiad na Gubałówce. A tutaj wam pokażę szaraki.
Poronin dwie godziny piętnaście. Co prawda moim zdaniem to jest dużo przesadzony czas, bo ja akurat z tego miejsca, z Gubałówki do początku Zębu szedłem pół godziny. Czyli myślę, że spokojnie stąd takim e, tempem, takim wiecie, nie za szybkim, nie za wolnym, półtorej godziny by się doszło do Poronina. A my sobie właśnie dalej tutaj pójdziemy i pokażę wam, jak wygląda tutaj ta ulica na Gubałówce. Jak widzicie, są pustki, no bo nie dość, że jest godzina pusta, to od godziny, yy, to od godziny szesnastej padał tutaj w Zakopanem deszcz, no i dużo ludzi po prostu pouciekało. Ale myślę, że już jutro, czyli ósmego czerwca w Boże Ciało, będzie dużo ludzi. Wy akurat ten odcinek najprawdopodobniej właśnie zobaczycie jutro, czyli ósmego czerwca, a ja właśnie go nagrywam siódmego, ale myślę, że będzie podobnie, zwłaszcza no w tych godzinach to na pewno będzie dużo ludzi, ale mi się wydaje, że tutaj w godzinach porannych, czyli od dziesiątej do dwunastej tu mogą być pustki, ponieważ będą procesje w Zakopanem i pewnie dużo ludzi będzie chciało zobaczyć te procesje. Także tutaj mogą być o tej godzinie pustki. A jak widzicie, tutaj wszystko jest pozamykane. Nie wiem czemu, ja tu byłem o godzinie piętnastej. Nie, wróć, przepraszam, o godzinie dwunastej. I to wszystko było pootwierane. A teraz wszystko jest pozamykane, nie wiem czemu, może właśnie ludzie się przygotowują na jutro do kościoła. Dobrze, co moi kochani, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli takie wam się podobają, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału. Wtedy będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi odcinkami. Także co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.